Cześć, siemaneczko, z tej strony MICHALXM. Zasubskrybuj ten kanał tam na dole, by być na bieżąco z wszystkimi odcinkami, a ja zapraszam was do oglądania. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie unboxing płyty ekipy. I teraz otwieramy. Wielkie otwarcie. Jest płyta ekipy. Mamy to. Tak się prezentuje z przodu. Tak się prezentuje z tyłu. Takie pioseneczki są. Jest piosenek 16. A już za chwilę przechodzimy do środeczka i pokażę wam środek. I już rozpakowałem z folii. Zobaczymy, co jest w środku. Dziękujemy za zakup limitowanej wersji płyty. Wszystkie podpisy całej ekipy. Tutaj mamy teksty piosenek. Tutaj mamy teksty wszystkich piosenek, jakie są na płycie. Bardzo fajny pomysł. A tutaj płytka. Tak wygląda płyta ekipy. Ekipa sezon trzeci. Dziękuję za tą płytkę. Będzie się jej na pewno miło słuchało. Zapraszam do komentowania, co sądzicie o tej płycie. Czy fajna, czy nie fajna. I jak wam się słucha innych piosenek z płyty. Dziękuję, że oglądaliście do końca. Do widzenia. Zasubskrybujcie ten kanał. A ja wam życzę miłego słuchania.